Dzień dobry. W dzisiejszym Kulturalniku pojawimy się w dwóch teatrach. W jednym z nich porozmawiamy z Marcinem Liberem. O innym Liberze, czyli raperze, który wystąpił podczas finału WOŚP, wspomnimy. Sprawdzimy też, czy w Lublinie powstanie nowa instytucja kultury. Alina Pospiszil, zapraszam. Na początek zajrzymy do ośrodka Brama Grodzka Teatr N N. dwa tysiące szesnasty był dobrym rokiem dla jego pracowników. Udało się im między innymi pozyskać ponad pół miliona złotych na projekt Lublin Pamięć Zagłady. Ponad czternaście milionów złotych ma z kolei kosztować modernizacja Domu Słów, jaką przedstawiciele ośrodka planują na najbliższe lata. O swoich podsumowaniach i planach opowiadali podczas ostatniej konferencji prasowej. Kilka tysięcy godzin nagrań związanych z wojną i historią najnowszą, ponad dwa miliony odsłon strony internetowej, dwadzieścia sześć tysięcy odwiedzających trasę podziemną i rozpoczęcie dwóch dużych projektów. Przedstawiciele ośrodka Brama Grodzka Teatr N N podsumowali ubiegły rok działań. Do najważniejszych przedsięwzięć należy Lublin Pamięć Zagłady, projekt upamiętniający żydowskich mieszkańców Lublina.
Udało nam się e, upamiętnić mieszkańców Lublina, którzy zginęli w trakcie Holokaustu, w trakcie akcji Reinhardt. I to dla nas bardzo ważny rok, właśnie, właśnie dlatego, że udało nam się upamiętnić po pierwsze granice getta, po drugie szlak, którym Żydzi lubelscy byli prowadzeni na Umschlagplatz, skąd zostali wywiezieni do obozu zagłady, i udało nam się także upamiętnić dzielnicę żydowską przy pomocy muralu, stumetrowego muralu w okolicy tarasów zamkowych.
Część projektu stanowi Szlak Pamięci, którego oficjalne otwarcie nastąpi szesnastego marca w siedemdziesiątą piątą rocznicę rozpoczęcia akcji Reinhardt. Do tegorocznych planów ośrodka należy również pozyskanie środków na modernizację Domu Słów.
Bardzo możliwe, że już w następnym roku zacznie się niezwykła budowa nowego, e, pięknego centrum kultury, tak to nazwijmy, punktu kultury w samym centrum miasta, tam na ulicy Żmigród, gdzie jest w tej chwili siedziba Domu Słów.
Modernizacja obejmie zaadoptowanie poddasza i kolejnych dwóch pięter Domu Słów oraz budowę czterystumetrowej hali o celu warsztatowo-edukacyjnym. Mają się w niej znaleźć stare maszyny drukarskie. W lipcu przedstawiciele ośrodka chcą również zorganizować spotkanie nawiązujące do jedynego po zagładzie zjazdu ocalonych.
Jest organizowany zjazd Lublinerów, czyli tych, którzy tu się urodzili, czy też potomków tych, którzy tu się urodzili. Ten zjazd będzie miał miejsce na początku lipca, między trzecim a siódmym lipca dwa tysiące siedemnastego roku.
dwa tysiące siedemnasty rok jest dla ośrodka również czasem okrągłych rocznic. dziesięć lat temu w maju powstała Izba Drukarska. Od dwudziestu lat prowadzone są działy historii mówionej i ikonografii, a siedemdziesiąt lat temu urodził się Władysław Panasiuk. Brama Grodzka Teatr N N szykuje wydanie rekonstrukcji jego przewodnika po Lublinie Magiczne Miasto. Tymczasem w Teatrze imienia Juliusza Osterwy w Lublinie trwa premierowy tydzień spektaklu Klątwy. Moje pełne imię i nazwisko brzmi Anna Szwedyczka. Klątwy w reżyserii Marcina Libera to sztuka składająca się z dwóch części. Pierwsza stanowi adaptację dramatu Stanisława Wyspiańskiego, druga powstała z rąk dramaturga Artura Pałygi. Obie łączy postać młodej kobiety.
W pierwszej części jest to młoda, tak ją nazwał Wyspiański, tak ją opisał w, w, w swojej sztuce. Jest to młoda kobieta, która ma, jest matką dwójki dzieci, które ma z księdzem. Tak? W związku z tym jest obwiniana o cały szereg nieszczęść, o klęskę żywiołową, która ma miejsce w tym momencie w tej wsi, czyli suszę i, i społeczność domaga się złożenia ofiary.
W efekcie działań mieszkańców wsi giną kobieta i jej dzieci. Podobny los spotyka bohaterkę drugiej części sztuki. Jest nią Anna Szwedyczka, która w siedemnastym wieku wyrokiem lubelskiego sądu wójtowsko-ławniczego została spalona na stosie. Spektakl przypomina te zdarzenia, jednocześnie nawiązując do współczesnych wydarzeń, których tło stanowi fanatyzm.
To nie tylko wyłącznie chodzi o fanatyzm religijny, chodzi o wszelkiego rodzaju przejawy fanatyzmu, ale rzecz jasna, no, my wykorzystujemy celowo, dla mnie to, dla mnie to jest istotny i bardzo ważny taki moment i ta akcja facebookowa, czy internetowa, zdjęcia ludzi z bronią, którzy fotografują się z kartkami Jesteśmy chrześcijaninami, jest, we mnie powoduje pewnego rodzaju niezgody.
Marcin Liber należy do czołówki polskich reżyserów teatralnych. W swoich spektaklach nie stroni od poruszania trudnych tematów, często wykorzystuje nowe media i techniki audiowizualne. Kalendarz wydarzeń w Teatrze Osterwy dostępny jest na stronie teatr osterwy kropka p l.
Przed momentem w Kulturalniku pojawił się reżyser Marcin Liber, ale jak na początku wspomniałam, na jednym Liberze się nie skończy. Drugi był gwiazdą lubelskiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oprócz niego na dwóch scenach, przed Galerią Olimp i w jej środku, pojawili się Ina, Adam Stachowiak i wielu, wielu innych, a telewizja Lubelska T V prowadziła transmisję na żywo. Znajdujemy się w Galerii Olimp, gdzie krząta się cała masa wolontariuszy z puszkami, a jeszcze więcej jest osób, które chcą do tych puszek wrzucać pieniądze. Na scenach grają zespoły muzyczne, kabarety, nie brakuje też pokazów tańca, a nad tym wszystkim czuwa Max Dudkowiak.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja mam przyjemność w tym roku być szefem sztabu i wraz z całym gronem ludzi, którzy mi pomagają, odpowiadamy, odpowiadamy za ten radosny bałagan, który dzieje się w Galerii Olimp.
W tamtym roku, Max, byłeś wolontariuszem i sam zbierałeś pieniądze do puszki.
Tak, w tamtym roku byłem jednym z wolontariuszy, którzy krążył po ulicach. Działałem także w sztabie, no i w tym roku zostałem poproszony o jego prowadzenie.
Czy to jest proste zadanie poprowadzić taką akcję?
A jest to pewnego rodzaju wyzwanie, na pewno, natomiast na szczęście mam całą masę radosnych i przyjaznych ludzi, którzy chcą mi w tym pomóc. A udało nam się zrekrutować ponad czterystu wolontariuszy, którzy już teraz chodzą sobie po całym Lublinie. No i mam też swój cudowny sztab, który wspierał mnie we wszystkim, za co im bardzo serdecznie dziękuję.
Chyba nie mieliście w tym roku tak naprawdę z górki, prawda?
Um, na ten temat ciężko jest mi się wypowiedzieć. Myślę, że wszyscy, którzy chcieli pomóc orkiestrze, zgłosili się do nas i pomogli nam. Na pewno dziękujemy wszystkim artystom, którzy, którzy się do nas zgłosili, bo robią to w ramach wolontariatu. Mamy też całą masę atrakcji na mieście. Dużo kawiarni i restauracji lubelskich zgłaszało się do nas, żeby zapraszać do nich wolontariuszy, że chcą ich u siebie ugościć, wesprzeć ciepłym posiłkiem, za to też bardzo serdecznie dziękujemy.
Komu pomagamy w tym roku? Przypomnij.
A w tym roku zbieramy na dzieciaki z pediatrii oraz opiekę starszych ludzi z oddziałów geriatrycznych. No i na ten cel będzie wędrowała, będzie zbierała orkiestra w tym roku.
Takie zbiórki organizowane są nie tylko w Lublinie i innych polskich miastach, ale też możemy mówić o zbiórce ogólnoświatowej, bo nawet w Tokio zbierane są pieniądze na WOŚP.
No tak, w tym roku Wielka Orkiestra gra prawie że na całym świecie, począwszy od Chin, Japonii, Indonezji, a skończywszy na Stanach Zjednoczonych, więc w całe, na całym świecie znajdują się sztaby.
w, który, w których Polacy i nie tylko, ludzie z całego świata chcą wspierać orkiestrę.
Ale wróćmy do Lublina. Kto dzisiaj wieczorem będzie największą gwiazdą wydarzenia?
Dzisiaj wieczorem o godzinie dwudziestej zapraszamy Was bardzo serdecznie na koncert Libera Adama Stachowiaka. Zagra z nimi także Inna, będzie się działo. Zapowiedzą oni także Światełko do nieba, czyli wielki pokaz fajerwerków, na który bardzo serdecznie zapraszamy.
Jak myślisz, czy uda się pobić rekord z tamtego roku? Czyli dwieście tysięcy złotych w samym Lublinie.
Tak naprawdę w tym wszystkim nie chodzi o rekordy, chodzi o to, żeby pokazać Polakom, że gramy dla nich i pokazać też wszystkim innym, że chcemy pomagać i będziemy to robić niezależnie od rekordów.
I tego właśnie Wam życzę.
Dziękuję serdecznie.
Bez Was tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry nie wyglądałby tak samo. Mam na myśli zespół U D S i Barbarę Kuchtę oraz Adriana Trepiaka.
Tak, tak, hej.
U D S wystąpił trzy razy, ale właściwie było więcej pokazów, można powiedzieć.
Tak, dzisiaj były trzy pokazy, takie trzy bloki można powiedzieć, bo były pokazy po dziesięć minut mniej więcej i tańczyły tam grupy od y, dzieci do dorosłych, o tak. I y, różne były występy, y, hip-hop, y, jazz, modern jazz, y, wszelkie jakieś takie rodzaju y, ciekawostki, że tak powiem, dla widza.
No właśnie, udział w występach dzisiejszych wzięli także najmłodsi. Jak oni odbierają występy podczas Wielkiej Orkiestry? Czy to jest dla nich też dawanie pomocy, pomoc przy niesieniu pomocy?
Wydaje mi się, że dla dzieci to jest przede wszystkim wielka frajda, że mogą wystąpić przed y, no, taką, powiedzmy, dużą publicznością, bo jednak ludzi się gromadzi sporo wtedy. I wydaje mi się, że zdają, zaczynają sobie zdawać wtedy sprawę, kiedy dostają takie właśnie kolorowe serduszka i wydaje mi się, że to jest taka oznaka, że zaczynają rozumieć, o co w tym wszystkim chodzi i że jeszcze lżej im się wtedy występuje.
Odwiedzający dziś Galerię Olimp mogli obejrzeć prezentację z targów w Mediolanie, targów Expo.
E, tak, pamiętam, jak występowaliśmy to bodajże dwa lata temu, rok temu, e, na tarba- targach Expo w Mediolanie i szczerze powiedziawszy, no to było coś niesamowitego, bo spędziliśmy tam ponad miesiąc niektórzy, e, dzień w dzień występując na scenie. Bloki były bardzo długie, taneczne bloki, e, bardzo gorąco, <laughs> w bardzo gorącym klimacie. I tak, część z tego można było dzisiaj zobaczyć. Nie dużą część, ale taką, że, że kto, kto wcześniej widział, na pewno rozpoznał, że to właśnie było to.
Przypomnijmy, że U D S to zespół, który w tamtym tygodniu otrzymał nagrodę specjalną od prezydenta miasta Lublin w kategorii ambasador lubelskiego sportu. Ale na tym osiągnięcia zespołu się nie kończą, jest ich bardzo wiele. Jakie są te najświeższe?
No to tak, byliśmy na Mistrzostwach e, Polski, Europy i Świata, ale teraz takie najważniejsze tytuły to zdobyliśmy trzy tytuły Mistrza Świata i jeden wicemistrza e, świata w e, takich najbardziej prestiżowej e, kategorii, czyli formacje i mini formacje hip-hop. To są formacje w, w różnym, że tak powiem, przedziale wiekowym, jak od dzieci do jedenastu lat, dwanaście piętnaście i powyżej trzydzieści jeden plus nawet.
U D S nie pierwszy raz angażuje się w Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Właściwie to już jest taka tradycja wasza.
E, Tak, można powiedzieć, że to jest tradycja. My jak wiemy, że się zbliża świąteczna orkiestra, e, o Jezu, przepraszam, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, to jesteśmy pewni, że musimy rezerwować sobie ten termin i że musimy być dostępni, że będziemy występowali na scenie tutaj właśnie w Olimpie.
A dlaczego to robicie? Bo tyle osób dzisiaj zaangażowało się w ten finał. A dla-, właściwie dlaczego? Po co?
No, tak jak każdy wie, to jest pomoc, a my szczerze powiedziawszy jesteśmy otwarci na wszelką pomoc. Mia- oczywiście w miarę możliwości, bo to nie jest tak, że zawsze każdy może, zawsze każdy jest dyspozycyjny, ale jeśli możemy, jeśli mamy taką możliwość pomóc i pokazać się i przez to przyciągnąć uwagę ludzi do tej akcji, to jak najbardziej jesteśmy za.
Zawsze jak się zbliża Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, to jest tak, że nie czujemy po prostu jakby odmowy od naszych po prostu dzieci. Oni sami też wiedzą, oni się bardzo cieszą, że oni występują. Wspieramy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Cała Polska tak naprawdę wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, jak i cały świat, więc jak najbardziej nie ma, że tak powiem, żadnych przeciwwskazań. Ale zawsze właśnie w takich miejscach jest zawsze gorąca atmosfera, więc zapraszamy tutaj. Tutaj się dzieje, jest wspaniale, więc wychodzimy z domu, a jak nie, to po prostu oglądamy na różnych kanałach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Dziękuję wam serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Przed chwilą swój występ zakończył zespół Pasjonata. Ze mną w studiu kierująca zespołem Alina Famares oraz śpiewacy Ewa Michalska i Ryszard Mańkowski. Podsumowując występ, dali Państwo czadu.
Tak jest. Chcemy zaskoczyć naszych słuchaczy, ponieważ y, tak ogólnie ludzie myślą, że seniorzy to już nie mają siły, nie mają nic do zaprezentowania, a ja prowadząc zespół staram się tak prowadzić, żeby jednak zaskoczyć i dlatego nasz repertuar jest repertuarem, można powiedzieć młodzieżowym. Rytmy e, muzyczne są e, no, prawie młodzieżowe. Też chcemy się i młodzieży podobać. W związku z tym e, jest ta żywiołowość w naszym zespole i e, myślę, koleżanki i kolega z zespołu są też z tego zadowoleni. My chcemy pokazać, że e, można, można być w świecie seniorskim optymistycznie nastawionym do życia, optymistycznie do świata i w tym wszystkim również innym seniorom dajemy tą nadzieję. I myślę, że seniorzy i młodzież, my mieliśmy również koncerty i z młodzieżą, międzypokoleniowy taki koncert. Podobamy się, ja mam nadzieję, że się podobamy. <laughs> Robię wszystko, żebyśmy byli wszyscy razem, niezależnie od wieku.
Można powiedzieć, że dużo Państwo koncertujecie, że to jest zespół, który już, można powiedzieć, ma pewną tradycję, działa od dwa tysiące dwunastego roku.
Zespół w tym roku będzie miał jubileusz, pięciolecie w czerwcu. No i rozwija się w takim kierunku, staramy się bardziej profesjonalnym. Ja gram na keyboardzie, robię wszystkie akompaniamenty. Oczywiście propozycje zawsze składając zespołowi do piosenki nowej. Każdy z, z uczestników z, z, z zespołu najbardziej zadowolony jest właśnie z tych bardziej rytmicznych i w związku z tym jesteśmy tak rytmicznym zespołem. No i myślę, że mam nadzieję, że tym razem teraz w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, w której jesteśmy już trzeci raz, myślę, że zaskoczyliśmy również i dziś.
Zaskoczyliście Państwo, przynajmniej taka jest moja opinia. I też różnymi stylami Państwo zaskoczyliście, bo tutaj mamy do czynienia z sambą, z twistem, z najnowszymi przebojami. Chodzi tutaj o dobrą zabawę w tym zespole, tak przede wszystkim? Może zapytam tutaj pana.
Przepraszam, jeszcze powiem, i chodzi nie tylko o dobrą zabawę, ale chodzi o to, żeby wszyscy widzieli, że nawet jeśli będziemy mieli wszyscy po sto lat, to jednak aktywność jest do końca życia, ona musi być. Na tym polega życie.
Tutaj zaprezentował pan, panie Ryszardzie, duet. Rozpoczął pan cały koncert duetem.
Tak, rozpoczęliśmy duet razem z Aliną. Duet, który stworzyliśmy kilka miesięcy temu. Po tym jak ja wstąpiłem do zespołu Pasjonata, no doszliśmy do wniosku, że może spróbujemy sił w duecie. No i tak myślę, że będziemy próbować i doskonalić to, to śpiewanie, ponieważ kochamy śpiewać. Jest to też forma dla nas spędzania czasu i realizacji swoich marzeń. Śpiewanie. Jeśli jest możliwość pokazać komuś, cieszyć się razem z kimś tym, co robimy, tą naszą radością, no to nic więcej nie potrzeba do szczęścia w życiu. Zwłaszcza, zwłaszcza już w pewnym dojrzałym wieku. <laughs>
A jak to jest śpiewać z samymi kobietami? Bo pan tutaj jest rodzynkiem w zespole.
To jest moje takie pierwsze życiowe doświadczenie, <laughs> jeśli chodzi o występ w zespole takim, gdzie tylko same panie wystąpi, występują, występowały. Dostałem taką propozycję, zgłosiłem się do, do pań, tutaj do pani Aliny. Zespół zaakceptował mnie. No, okazało się, że potrzebny jest jeden męski głos, przynajmniej do partii solowych w niektórych utworach. No i tak zostałem, zostałem, powiem, no, z wielką radością i, i chciałbym realizować się tutaj w tej, w tym, w tej cząstce artystycznego życia mojego.
Może panią Ewę jeszcze zapytam. To jest pewna tradycja, że zespół Pasjonata występuje podczas finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlaczego?
Dlatego, że e, lubimy śpiewać, cieszymy się, że możemy udział wziąć w takim wielkim przedsięwzięciu na taki e, cel i jednocześnie e, staramy się dać, nieść ludziom radość, nie, nie nosić pomimo swojego wieku swoje życie i dawać ludziom przyjemność słuchania, a nam po prostu sprawia to przyjemność w śpiewaniu. Dawać ludziom radość to nasze credo.
Chciałabym dodać do tego, że my koncertujemy nie tylko na scenach. My znamy świat właśnie seniorów, dla którego gra i w tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Dlatego, że również przyjeżdżamy do domów opieki społecznej, gdzie tam są ludzie potrzebujący wszelkiego wsparcia, a w tym wszystkim i właśnie i duchowego, które my myślę, że naszym repertuarem im dajemy. Widzimy, co potrzebują seniorzy, którzy są już mniej sprawni, I też oni, patrząc na nas, mają tą optymizm, a ja staram się zawsze e, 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 tak podnosić ich na duchu i żeby byli z nami. Mówię, cokolwiek macie, nawet jak siedzą na wózkach inwalidzkich, rączkę, nóżkę, starajcie się tym ruszać. O, robią to, są zadowoleni, niejednokrotnie widzimy łzy radości w ich oczach.
Czy można w takim razie do zespołu dołączyć, jeżeli dzisiaj ktoś z seniorów zobaczył Państwa po raz pierwszy i zakochał się w Państwa śpiewie, w tańcu, czy są jakieś nabory do zespołu organizowane?
Ja powiedziałam, że jeżeli jak będzie sto osób w zespole, to dopiero powiem stop. <laughs> Więc jeszcze trochę. Zapraszamy.
Więc zapraszamy gdzie? Na Czuby.
Zapraszamy do Domu Kultury Ruta na Czubach, gdzie są tam nasze próby. No i chętnie również inni tam przychodzą, nas różnie oglądają. Pani kierownik Domu Kultury nas przygarnęła i cieszymy się z tego. Pozdrawiamy ją przy okazji.
Dziękuję serdecznie. Jak już wiadomo, rekord ubiegłorocznego WOŚP-u w Lublinie został pobity o prawie sto tysięcy złotych. A w dzisiejszym Kulturalniku to już wszystko. Do obejrzenia kolejnych relacji z lubelskich wydarzeń kulturalnych zapraszam za tydzień.